Cześć, witajcie serdecznie. Ponownie Przemek z tej strony. Dzisiaj o fotowoltaice i jakże teraz gorącym temacie stary nowy prosument. Słuchajcie, w związku z tym, że jest bardzo duże zamieszanie, bardzo duży popyt, nacisk, bo widzę, co się dzieje na rynku, widzę, ile jest telefonów. Ja w przeciągu tygodnia mam po 7-8 telefonów z propozycją fotowoltaiki. Nie wiem, czy tak jest u Was, czy nie. W każdym razie widać, że natężenie w biznesie jest ogromne, konkurencja jest coraz większa, natomiast i tak popyt jest ogromny. Terminy realizacji sięgają 2-3 miesięcy, natomiast jeśli chodzi o dokumenty i ten czas do prosumenta na starych zasadach, kończy się on łącznie z marcem. Jeżeli chodzi o składanie dokumentów, to tutaj są dwie informacje, które otrzymałem u mojego dostawcy prądu. Rano dzwoniłem, teraz dzwoniłem, dwie sprzeczne informacje. To samo pokrywa się, jeśli chodzi o firmy, do których dzwonię. Generalnie chodzi o to, czy stare zasady gwarantuje złożenie wniosku, czy podpisanie umowy. Tu jest różnica nawet miesiąca. Dla firm, dla osób, przepraszam, które taką instalację fotowoltaiczną zdążą ukończyć do końca lutego, taką trzymam informację, zgłaszają chęć przyłączenia się do sieci elektroenergetycznej i od momentu zgłoszenia takiego wniosku dostawca prądu ma miesiąc, czyli jeżeli do końca lutego zrobimy instalację, do końca marca na pewno licznik musi być wymieniony i umowa podpisana. Ale później od pani z tego samego źródła otrzyma informację, że liczy się nie tylko uruchomienie instalacji, ale również złożenie wniosku. Tak więc bez paniki, nie dajcie się nabić w butelkę i posłuchajcie, co udało mi się uzyskać, jaką informację po wykonaniu telefonów.
Tak, słucham?
Witam, dzień dobry, proszę pana, dzwonię do pana, numer od znajomego. Pan się zajmuje fotowoltaiką.
Też.
Potrzebowałbym się zorientować, czy jest w ogóle taka szansa, żeby zamontować ją do końca lutego, tak aby się załapać jeszcze na zasadę starego prosumenta.
No trochę jestem zajęty, więc musiałbym zobaczyć, czy to chociaż przynajmniej papierologicznie dałoby się zrobić. Bo to chwilowo akurat mamy troszeczkę zajęcia. No to, ale to mógłbym panu odpowiedzieć, nie wiem, jutro.
Rozumiem, no ale papierologicznie to znaczy co, że najpierw papiery...
No myślę, że no wtedy, żeby złożyć papiery, żeby z tą datą, żeby były, no to jeszcze tak.
No bo z tego, co ja dzwoniłem, to mam miesiąc, czyli do 30 dni na wymianę licznika i zrobienie aneksa do umowy, ewentualnie wymiany zabezpieczeń.
Mhm.
Ja bym chciał mieć pełną tą 10 kW, chociaż ja mam ogrzewanie przynajmniej na projekcie elektryczny, więc tutaj zabezpieczenie mam 20 kW, więc raczej tu zmian żadnych by nie było. No ale licznik dwukierunkowy musiałby być zamontowany. I tam patrzyłem, w tych papierach jest napisane, że na podstawie protokołu zdawczo-odbiorczego.
Tak.
To jeśli chodzi o strażaków i tak dalej, no to myślę, że oni z Opola nie jeżdżą to i sprawdzać, czy to jest wykonane, chociaż tak czy inaczej oni sprawdzają poprawność instalacji na papierze, tak, jako te blokowe schematy. Ale jak to wygląda potem realnie, bo ja nie wiem, kto bierze na siebie tą <laughs> odpowiedzialność, że podpisuje coś, czego nie ma i później to składamy tam, bo mam obawy.
Znaczy, w sumie to ja, tylko że no musiałoby być. Jeżeli już na przykład będziemy mieli materiały w środku, znaczy do tego czasu, wszystko złożone i na przykład ugadamy się, że to wykonujemy, nie wiem, w pierwszym tygodniu nawet marca, bo jak się uda jeszcze w tym miesiącu, no to już papiery możemy zrobić jak najbardziej, tak?
Tak więc całych rozmów oczywiście nie będę prezentował, bo nie chodzi o to. Zresztą i tak jestem bardzo pozytywnie zaskoczony, bo merytorycznie sprzedawcy są ciekawie, fajnie przygotowani, mieli przygotowane odpowiedzi. Oczywiście nie szczędzili tutaj możliwości przyjazdu, weryfikacji z natury, ustalenia co, gdzie, w jakim kierunku, jakie moce, jakie straty, jakie zyski. Tak więc no wszystko było na odpowiednio wysokim poziomie. Natomiast po uruchomieniu tego tematu drażliwego, jakim jest przerzucenie odpowiedzialności, tylko i wyłącznie dwie osoby zgodziły się dalej rozmawiać w tym zakresie. A dzień dobry, witam Przemysław.
Dzień dobry.
Proszę Panią, dzwonię.
Tak?
Mam pytanie odnośnie paneli fotowoltaicznych.
Słucham.
Chciałbym zamontować u siebie, skorzystać z dotacji, którą mamy u nas w gminie.
Mhm.
Natomiast no, dla mnie jedynym słusznym rozwiązaniem jest załapanie się na zasady starego prosumenta. Czy to jest jeszcze możliwe?
Jak najbardziej. Jeżeli ma pan umowę kompleksową i ma pan trzy fazy, a taką instalację będzie pan potrzebował na przykład powyżej 3 kW i żadne tutaj dokumenty nie będą musiały być zmieniane. To my w dniu podpisania umowy robimy zgłoszenie i od tego energetyka ma 30 dni na przełączenie pana na prosumenckich zasadach, czyli do końca lutego powinniśmy taką instalację zgłosić do energetyki.
Dobrze, ale to w takim razie Państwo tą instalację wykonają do tego czasu, czy ona będzie tylko zgłoszona?
Możliwe, że my do tego czasu wykonamy, bo teraz terminy montażu mamy bardzo, bardzo krótkie. Mamy fajne, prężne ekipy, jedna ekipa jeden montaż dziennie robi, więc myślę, że spokojnie w ciągu 2-3 tygodni byśmy weszli na montaż.
Rozumiem, a proszę mi powiedzieć, bo po prostu mam trochę obawy, nie chciałbym brać tego na swoją odpowiedzialność.
Mhm.
Czy w umowie możemy zawrzeć, że ona będzie na pewno wykonana do tego czasu?
Nie ma problemu, jasne.
Nie ma takiego problemu.
Tak więc, jak sami słyszycie, nie ma tu problemu z jakąś tam niechęcią wykonania. Każdy chce wykonać, każdy chce zarobić, po to prowadzi działalność gospodarczą, żeby klienta, który dzwoni, żeby go obsłużyć, przyjąć, na nim zarobić, zapłacić podatki. Natomiast jest to wszystko tak przygotowane, że ci biedni wykonawcy, oni są skazani na pewnego rodzaju naciąganie rzeczywistości, no bo w jaki sposób mają funkcjonować? Przecież wiadomym było, że danie takiej marchewki spowoduje napięcie tych terminów i wręcz niemożliwe w takim okresie wykonanie wszystkich tych instalacji. Ja samym tematem również zajmuję się nie bez kozery. Mam do wykonania dla bliskich mi osób dwie instalacje fotowoltaiczne i po prostu szukam osób, szukam firm, które byłyby skłonne to zrealizować, ale zgodnie z prawdą, zgodnie z rzeczywistością nie chciałbym mieć po prostu żadnych problemów dotyczących natury składania jakichś tam nieprawdziwych informacji. Można oczywiście to wykonać na zlecenie, na przekazanie po prostu całej instalacji do wykonania, łącznie ze zgłoszeniem papierów i tyle. No natomiast na takie proste pytanie, kto będzie za to ponosił odpowiedzialność, no każdy później rozkładał ręce i kończył rozmowę. Tak więc no nie wiem, ja jednak się nie zdecyduję na takie rozwiązania jak samo zgłoszenie czegoś, czego nie ma i później uzupełnianie dziur. I jednak bałbym się po prostu tych konsekwencji. Jeszcze krótki fragmencik ostatniej rozmowy. Zapraszam. Wy wysyłacie tak, że to jest tą pełną dokumentację, te wszystkie papiery i oni przyjeżdżają, wymieniają mi licznik. Tylko że tam jest napisane, że ja podpisuję tę umowę i tam jest napisane, że jest to na podstawie protokołu zdawczo-odbiorczego. A dla mnie protokół zdawczo-odbiorczy jest równoznaczny z tym, że ta instalacja jest po prostu wykonana. Nie? I nie wiem, kto ma to podpisywać. Czy ja wam mogę dać upoważnienie do gruntu, do mojej posesji na czas wykonania instalacji i możemy zawrzeć, że instalacja na przykład począwszy od dnia dzisiejszego do, nie wiem, do końca maja, że macie czas na wykonanie i będzie to na zasadzie pierwszego prosumenta. Tak możemy coś takiego zrobić?
Znaczy, no wie pan, no ja tak mówię, możemy dać zapis, że no pana zgłosimy przed tym końcem marca. No sam montaż może nastąpić później, tak? No tutaj
Tak, właśnie o to mi chodzi. Właśnie mi o to chodzi. No bo ja...
kwestia taka, że no tak, żeby takie zapisy były w umowie, no dobra, no to nie wiem, no to jak pan chce taki zapis, no to załóżmy sytuację, że z jakiegoś powodu pan jednak nie jest prosumentem, no i co wtedy? Jak pan to widzi osobiście?
No i dlatego właśnie mówię, że mnie nie interesuje wówczas, bo ktoś musi wziąć odpowiedzialność za to, bo każdy mi proponuje właśnie tak, jak pan tak samo mówi, że ja mam to podpisać i mam to, że tak powiem, zapłacić, wszystko będzie ładnie, pięknie, ale później jak ktoś przyjdzie, sprawdzi, że jej fizycznie nie ma, bo każdy mnie zapewnia, że ta na przykład nie ma w ogóle nic do tego, przychodzi, wymienia licznik, nawet nie patrzy, czy jest to na dachu, czy na gruncie, są papiery, jest zgłoszenie, on ma wymienić licznik. No ale no, Bo pan akurat z racji wykonywanego zawodu zawsze muszę mieć dokumenty no, w porządku i muszę mieć poparcie w prawdzie za to, co ja po prostu odpowiadam. Nie? Więc jeżeli wy odpowiadacie po prostu za instalację, za dokumenty i tak dalej, no bo odpowiadacie za przygotowanie i zgłoszenie, no to czy taką możemy zawrzeć po prostu umowę, że w umowie ma być. Bo jeżeli nie dotrzymacie umowy, no to przecież ta umowa wtedy ulega rozwiązaniu. Dlatego właśnie...
No to tak, no to pytanie, jak pan to widzi pod kątem zapisu, no bo konstrukcję gruntową, no to się wbija w ziemię. 10 kW, no to liczmy nawet mocniejsze panele, to ma pan 22, no to podpór, no gdzieś 20, 22 trzeba by wbić. Panele przywieźć, położyć, zamontować, warunki podpiąć, no to pytanie, co w sytuacji, nie wiem, no z jakiegoś powodu pan jednak nie jest prosumentem.
<laughs> No więc to nie, to ja się pana pytam, właśnie dlatego dzwonię, no.
No to nie, no tak, no to pan proponuje taki zapis, no to ja jestem ciekaw właśnie, jaka jest pana propozycja w takim razie, w takiej sytuacji.
To znaczy, no, sporządzamy umowę, tak? I w moim zakresie, moim obowiązkiem jest panu dostarczyć teren i zapłacić.
No.
No, zgodnie z umową mam zapłacić panu zaliczkę i za wykonanie usługi. Jeżeli usługa jest niekompletna, no to jest niekompletna. Dlatego mówię, zależy mi na tym, no ja nie wiem, no chyba następuje rozwiązanie umowy.
No i co wtedy?
No ja panu mówię, że czy pan by się podjął takiego czegoś, jak załatwienie dokumentów, no.
Znaczy, no nie no, generalnie rzecz ujmując, no myślę, że mamy na tyle, że raczej tutaj panu pomogę.
Bo do czego zmierzam? Za każdym razem, za każdym telefonem jest po prostu taka rozmowa grzeczna, że nie, niech pan się nie martwi, wszystko będzie w porządku. A ja w drugą stronę teraz już pytam, a jak nie będzie w porządku? Tak więc jak słyszycie, podobna sytuacja, aczkolwiek tym razem rozmowa była bardzo owocna, bo na jej końcu pan powiedział, że najlepiej jakby sobie taką instalację zrobił sam i wówczas sam dopilnował wszystkich terminów. I chyba po prostu mądrego warto posłuchać. Dzwoniłem również do mojego dostawcy prądu i taką informację otrzymałem. Chciałbym podłączyć instalację fotowoltaiczną i mieć stare zasady prosumenta. Niestety żaden z wykonawców, których obdzwoniłem dzisiaj, 15, jak nie lepiej, nie jest w stanie wykonać mi instalacji do końca lutego, tak abym mógł złożyć do Państwa dokumenty, aby mieć ten miesiąc na to, żeby licznik był przypisany. I stąd moje jedno pytanie. Czy liczy się data zgłoszenia odbioru instalacji, czy liczy się i mają Państwo wtedy miesiąc czasu i do zakwalifikowania mnie na zasady stare bądź nowe, jeśli chodzi o rozliczenie nadwyżki prądu wyprodukowanego z mikroinstalacji, to obowiązuje mnie data, kiedy ja składam dokumenty, czy kiedy Państwo mi zmienią licznik na dwukierunkowy i podpiszą umowę ze mną i ja z Państwem.
To znaczy nie, ważna jest do 31 marca i do tego momentu musi Pan złożyć ten wniosek zgłaszający mikroinstalację.
I do tego czasu, jeżeli pan zgłosi tę mikroinstalację, czyli do tego 31 marca, to wtedy będzie pan rozliczany na tych starych zasadach i od złożenia tego wniosku jest 30 dni na zmianę, przyjdzie monter, wymieni panu licznik i już może działać ta mikroinstalacja.
Rozumiem.
Ale to jest ważny ten wniosek ZM.
Rozumiem, czyli jeżeli zgłaszam wniosek do końca marca, to już wiem, że będę miał zasady, nawet jeżeli tam będą jakieś drobne nieprawidłowości, no bo Państwo czasami też mogą zwrócić się z prośbą o poprawienie jakichś dokumentów, czy jeżeli na przykład złożę, nie wiem, będzie coś tam, nie, jakaś nieprawidłowość i trzeba będzie robić aneks albo korektę do tego wniosku, czy to również jest, że tak powiem, kwalifikowane jako złożenie wniosku i tylko uzupełnienie danych?
Tak, tylko trzeba wtedy poprawić taki wniosek do 7 dni. On jest wtedy zwracany do pana, musi pan poprawić, odesłać, prawdopodobnie to będzie mailowo. No i do 7 dni, jeżeli pan zdąży poprawić wszystkie błędy, no to wtedy też będzie to na starych zasadach rozliczane.
Rozumiem. Powiem Pani, dlaczego tak jest. Dzwoniłem dzisiaj rano i dzisiaj rano otrzymałem informację, że mają Państwo 30 dni na wymianę licznika. Ja musiałbym złożyć takie dokumenty do końca lutego. Później po wykonaniu 15 telefonów do różnych firm tutaj w mojej okolicy, jedna z firm potwierdziła to, co ja rano się dowiedziałem u Was, reszta mówi, że jestem w błędzie, że liczy się data złożenia wniosku, a nie data podpisania umowy. Co mi Pani teraz potwierdziła, ale mówi Pani, że tak powiem, inaczej <laughs> niż Pani koleżanka rano. Czyli jest Pani pewna, tak, że to jest tak, jak Pani powiedziała, że liczy się data złożenia wniosku, a nie data podpisania umowy.
To znaczy tak, że po prostu zostanie pan na dotychczasowym rozliczeniu, jeżeli do 31 marca wprowadzi pan pierwszy raz energię do sieci, albo do 31 marca złoży pan kompletny wniosek o przyłączenie mikroinstalacji, czyli to albo to.
Okej, super, dobra. To jest dla mnie już bardzo jasne i bardzo czytelne, dziękuję. Jeszcze miałem do Pani jedno pytanie. Nie ukrywam, że firm teraz jest dużo i każda firma ma dużo pracy i nikt nie jest w stanie mi zagwarantować. Mało tego, pytałem się, jedna tylko firma na Opolszczyźnie tak naprawdę zgodziła się na to, żeby zawrzeć taką klauzulę w umowie, że oni się do tego terminu, że tak powiem, wyrobią. Natomiast cała reszta mówi mi w ten sposób: proszę się nie martwić, jak pan nam zapłaci, my przywieziemy panu panele, od razu robimy wniosek, wszystkie dokumenty, po prostu do dostawcy prądu i na podstawie tych złożonych wniosków Państwo mają miesiąc na wymianę tego licznika i zrobienie aneksu do umowy. Natomiast instalacja fotowoltaiczna czy ta mikroinstalacja będzie wykonywana albo w tym czasie, albo trochę później.
Czy to ma jak...
To znaczy, jeżeli pan się tak umówi z instalatorem, że on jest w stanie wysłać ten wniosek przed tym 31 marca, jeszcze ta mikroinstalacja, teoretycznie ona powinna już być gotowa. Ale jeżeli dogada się pan tak z instalatorem, że jest w stanie to wypełnić ten wniosek i przesłać, no to tak, no to jest taka szansa, tylko że no, trzeba się liczyć z tym, że do 30 dni od tej daty wysłania tego wniosku jest wymieniany licznik, także no raczej ta instalacja już powinna do tych 30 dni też być już gotowa.
No dobra, ale to później jest jakoś weryfikowane, że ja muszę ten prąd tam oddawać, czy to nie ma takiej weryfikacji?
To znaczy nie, no w sumie po zainstalowaniu tego nowego licznika może pan włączyć tę mikroinstalację, ale nie musi, także
No właśnie. A czy na przykład monter, który będzie wymieniał licznik, czy ktokolwiek jest obligowany do tego, żeby sprawdzić potem stan faktyczny istniejącej tej instalacji, czy tego się nie robi? Nie ma tego w przepisach.
raczej nie, no jeśli chodzi o montera, to on tylko licznik wymienia tak naprawdę, także i sprawdza, czy po prostu wszystko jest z licznikiem dobrze popodłączane, także no musiałby się pan pytać już dokładnie tego instalatora, czy on jest w stanie to.
Dobra. Okej. Znaczy wie pani co, po prostu mam obawy, bo w tych dokumentach, które prześledziłem, jest napisane, że to jest protokół zdawczo-odbiorczy, tak? Czyli elektryk się podpisuje, rzeczoznawca się podpisuje, że jest dokumentacja technicznie dobrze przygotowana, natomiast elektryk wykonawca się podpisuje, że wykonał tą instalację i te dokumenty są później, no ja mam je podpisywać, ja ich nie chcę podpisywać, bo wie pani, ja po prostu umiem czytać i ze zrozumieniem i widzę, że jest napisane, że ja się podpisuję pod instalacją, która jest wykonana, a elektryk zaświadczy, że jest dobrze wykonana. Przecież no, widzę, że jej nie ma. No. <laughs> Dlatego dzwonię do pani, jak ja mam to ugryźć, no, bo większość firm, czy wszystkie firmy niemal, mówią, proszę się nie martwić, nikt tego nie sprawdza, ale no, na taką gruntową instalację wydam 50 tysięcy złotych i jednak się martwię. Bo no, wiem, jak wygląda, że tak powiem, stary prosument, znaczy obecny prosument, a nowy. No, jeżeli tam chodzi o różnicę, to będzie to dla mnie dużo mniej korzystne, a ja nie zużywam aż tak dużo prądu, jedyne co to potrzebowałem na potrzeby ogrzewania. No i wiem, że tu mam ten 15-letni okres na korzystanie z tych walorów, nie? Tej starej zasady. Dobrze, no bardzo dziękuję Pani za informację, przynajmniej się uspokoiłem, jeśli chodzi o termin, że jednak trochę tego czasu mam, bo dla mnie też istotne jest to, że ja to mogę złożyć do końca marca, złożyć w ogóle dokumenty i wniosek, także to już mam więcej o miesiąc czasu. Bardzo Pani jeszcze raz dziękuję i do usłyszenia w takim razie. Pozdrawiam serdecznie.
Ja również dziękuję. Miłego dnia i do usłyszenia.
Wzajemnie, kłaniam się.
No cóż, kochani, sami słyszycie, jak to wygląda. Sami pracownicy zakładów energetycznych chyba mają oczy szeroko otwarte, widzą, co się dzieje, mają świadomość tego, jak to jest robione, jak to niestety musi być zrobione, aby się dało to po prostu zrobić na korzyść tych po prostu ludzi. Tych, którzy się spóźnili, tych, których po prostu wcześniej nie było na to stać, tych, którzy dopiero teraz w tym roku załapali się na jakieś nowe dotacje, bo sam wiem, jak tutaj u nas w gminach właśnie jest, że w ubiegłym roku nie poprzez gapiostwo, tylko poprzez wykończenie, wybranie wszystkich możliwych środków trzeba było czekać z wnioskami na nowy rok, tak więc no nie każdy miał możliwość zrobić czy taką większą opłacalność, wykonać taką instalację fotowoltaiczną wcześniej. Więc no niestety znowu się robi Polski Ład a Polak orze jak może i daj mu Boże. <laughs> W każdym bądź razie na spokojnie instalację fotowoltaiczną jeszcze można robić do końca marca, tak aby do końca marca po prostu zgłosić te papiery i proponuję jednak, żeby ta instalacja była faktycznie odebrana z natury, a nie tylko z dokumentów i z powietrza. Ja życzę Wam sukcesów w budowie swoich instalacji. Zapraszam na następny odcinek, gdzie we współpracy ze znanym Wam bardzo dobrze Zbyszkiem z kanału Domowe Ewolucje będziemy tworzyć instalację fotowoltaiczną. Odcinki będziemy na przemian prezentować na moim kanale oraz na jego. Zapraszam serdecznie, myślę, że będzie bardzo ciekawie. Trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć!